Ile razy już to słyszeliście? Ostry nóż szybciej się tępi, albo nie w tą stronę ostrzysz, trzeba tylko pod włos. Prawdopodobnie też spotkaliście się z teoriami, że nieważne jak naostrzysz nóż, ważne, żeby był ostry. Ale czy na pewno? Czy ja kompromituję się polecając wam drogie kamienie do ostrzenia, skoro takie tanie za 10 zł też działają? Omówię z wami 12 mitów, a może wcale nie mitów na temat ostrzenia. Dzisiaj 6, za tydzień 6. Tym razem bardzo praktycznie, dużo teorii, dużo praktyki. Zaczynamy. Kończ na wysokich gradacjach. W jednym z filmów pokazałem wam, jak kończę ostrzenie na kamieniu o ziarnistości 400 i momentalnie pojawiło się wiele komentarzy, że to za wcześnie, że później powinienem dopiero skończyć ostrzenie na kamieniu 1000, 2000, a jeśli mam lepszy nóż z lepszej, bardziej twardej stali, nawet 4000, 8000, fanatycy wchodzą jeszcze wyżej, powyżej 10 000. I to podobno bez względu, czy to jest kamień do ostrzenia, czy system prowadnicowy, czy nawet przeciągarka. Ale jakie miałyby być obiektywne powody, żeby nie kończyć na szorstkich kamieniach? No jedna teoria jest taka, że na kamieniu 400, 300 czy nawet 600 nie osiągniemy ostrego noża. Ja powiem tak, jeśli po ostrzeniu na 400 i przetarciu noża o spodnie wasz nóż nie goli, problem nie leży w kamieniu, w gradacji, tylko w waszej technice ostrzenia. Drugi powód ma być taki, że krawędź tnąca po szorstkim kamieniu nie jest taka trwała, bo jest ząbkowana i te ząbki mogą się wyginać, szybciej tępić. Jest to, powiedziałbym, półprawda, bo troszkę się bym z tym zgodził, ale jest na to rozwiązanie. Kończymy na 400 na przykład i na koniec stropujemy na skórze, dzięki czemu wygładzimy wszystkie te przestrzenie między tymi ząbkami, wyrwiemy te farfocle, które powstały podczas ostrzenia i zostajemy naprawdę z trwałą, stabilną krawędzią tnącą. A czy są jakieś obiektywne zalety niskich gradacji i kończenia na nich? No ja bym właśnie powiedział, że te ząbki są największą zaletą, bo zostawiając krawędź ząbkowaną, zostajemy z nożem o dobrej tak zwanej agresji cięcia. Jeśli wypolerujemy te ząbki, one długo będą trzymać ostrość i nawet jak się trochę przytępią, to dalej idealnie będą wchodzić w produkty o śliskiej, twardej skórce, na przykład w pomidory. I o ile nóż naostrzony na gładko może mieć problem i ślizgać się po tej skórce, to taki nóż skończony na 400, 600 czy nawet 325, tak jak tutaj mam diament, będzie się zachowywał zupełnie inaczej i ta pozorna ostrość będzie wydłużona. Kolejna sprawa, większość stali nierdzewnych, szczególnie tych prostych, nieproszkowych, ze względu na układ i rodzaj węglików nie lubi wysokich gradacji. Byśmy chcieli uzyskać na takich stalach gładką, idealną krawędź, ale nie uzyskamy, te węgliki będą się wyłamywać, będzie problem, wcale nóż nie będzie tak gładko wchodził w produkty, ta krawędź nie będzie stabilna. Ja zwykle na prostych nierdzewkach nie wchodzę powyżej 1000. No dobra, skoro 400 jest taka idealna, to dlaczego w poprzednich filmikach raczej polecałem kamień 1000 jako ten najbardziej uniwersalny? Chodzi tutaj głównie o szybkość ścierania. Na 400 Bardzo łatwo, jeśli szczególnie za mocno będziemy dociskać nóż, przeostrzyć nóż, on będzie szybko się zdzierał wtedy, będziemy wytwarzać ten zadzior, ścierać dużo więcej stali niż byśmy chcieli. Jeśli nie jesteśmy uważni, ostrząc na niskich gradacjach, po prostu szybciej zdzieramy, zużywamy nóż ostrząc. A ziarno prawdy w tym micie? Bo trochę prawdy w tym jest. Są noże o specjalistycznym zastosowaniu, na przykład do sushi, do rozbierania ryb czy slajsowania, noże ze stali węglowej czy proszkowej, gdzie rzeczywiście chcemy uzyskać tą idealną, gładką krawędź i taką turbo ostrość, żeby tej ryby nie rozrywać takim ząbkowanym ostrzem, tylko oddzielać idealnie wręcz na poziomie komórek. Robi to różnicę w najlepszych restauracjach sushi, ale w warunkach domowych myślę, że absolutnie nie macie się co tym przejmować. 400, 1000 w zupełności wystarczy. Podsumowując, jeśli nie umiecie naostrzyć noża na brzytwę na kamieniu 300 czy 400, problem leży najprawdopodobniej w technice ostrzenia. I jeśli szukacie uniwersalnego kamienia do ostrzenia, ale też podostrzania, myślę, że okolice 1000 gradacji będzie idealnie. Niedługo wielki test kamieni o gradacji 1000. Porównam wszystko, co jest dostępne na rynku, te popularne kamienie z górnej półki. Mam nadzieję, że to wiele rozjaśni. Mniejszy kąt jest lepszy. Według niektórych teoria jest taka, że im mniejszy kąt ostrzenia, tym nóż będzie po pierwsze ostrzejszy, a po drugie łatwiej będzie wchodził w produkty spożywcze. I czy jest to prawda? Powiedziałbym, że troszkę, ale więcej w tym półprawd niż całej prawdy. Bo jeśli ostrzycie nóż na kąt w przedziale od 12 do 22 stopni, ta laboratoryjna ostrość będzie niemal identyczna. Mówiąc laboratoryjna, mam na myśli te testy przecinania takiego drucika i sprawdzania, jaka siła nacisku musi zostać przyłożona, żeby ten drucik przeciąć. I to jest takie mierzenie ostrości w warunkach laboratoryjnych, która to ostrość nie musi się przekładać na komfort krojenia na desce. Bo okazuje się, że znaczenie ma nie tylko ten kąt tutaj na samym końcu krawędzi tnącej, ale też geometria, grubość noża za krawędzią tnącą. Wyobraźmy sobie, że mamy dwa noże, jeden ostrzony na 12 stopni, ale jest bardzo gruby za krawędzią tnącą, a drugi jest bardzo cieniutki jak skalpel, ale ostrzymy go na kąt 22 stopni. I myślę, że patrząc nawet na rysunki, bez problemu zgadniecie, który z tych noży będzie bardziej komfortowy w krojeniu, który będzie lepiej, gładziej wchodził w produkty spożywcze. Kiedy ja oceniam nóż, dla mnie dużo ważniejszy jest kąt całego tego płazu, czyli jak agresywnie zeszlifowany jest nóż i wtedy ten kąt tutaj pierwotny na krawędzi tnącej może być nawet większy, a jeśli tu jest mały kąt i nóż jest cienki, w tych miejscach tuż za krawędzią tnącą, spokojnie ten kąt na krawędzi tnącej na samym koniuszku może być trochę większy, a i tak nóż będzie kroił idealnie, bo geometria, kształt całego ostrza, całej klingi ma znaczenie, a nie tylko ten koniuszek, na jaki kąt zaostrzymy tutaj. I tutaj też chodzi o własności użytkowe noża, bo jeśli mamy nóż bardzo cienki i jednocześnie zaostrzymy go na bardzo niewielki kąt, taka krawędź będzie ultra cieniutka tutaj na samym końcu, I przy twardszych stalach może bardzo łatwo się kruszyć, będzie nietrwała, dlatego nie mam dla Was dobrych wiadomości. Jeśli próbujecie dobrać kąt ostrzenia, musicie metodą prób i błędów sprawdzać, ile Wasz nóż wytrzyma. Zazwyczaj im mniejszy kąt, tym rzeczywiście, jeśli nóż jest cienki tutaj, to im mniejszy kąt, tym lepiej, ale nie każdy nóż każdy niski kąt zniesie. Jeśli czasami zejdziecie poniżej 12 stopni, mogą zacząć się problemy i takie małe uszczerbienia. Wnioski? Kąt ostrzenia na krawędzi tnącej moim zdaniem ma znaczenie wtórne i powinna to być decyzja projektanta noża. Możemy oczywiście ostrząc ten kąt zmieniać pod własne gusta, pamiętając jednak o konsekwencjach, jeśli ten kąt będzie zbyt ostry, może się okazać, że niektóre stale nie są w stanie tego znieść, ukruszają się i w zasadzie wszystko między 12 a 22 stopnie zapewni Wam niezłą, dobrą albo doskonałą ostrość w zależności od Waszej techniki, ale ja uważam, że takie optimum na początek, jeśli byście mieli w coś celować, to jest 15, czasami 17 stopni. Zacznijcie od tego, a później dopiero zacznijcie eksperymentować. Ważne, że ostry. Pod moimi filmami o ostrzeniu często pojawiają się komentarze, że taki wysiłek jest bez sensu, po co to wszystko, skoro na ostrzałkach takich ikeowych typu przeciągnij można też naostrzyć nóż i też jest wystarczająco ostry i to jak naostrzymy nóż nie ma znaczenia. No trochę ma, bo mechanizm ostrzenia i to jaką krawędź zostawia kamień czy dobre ostrzałki, na przykład prowadnicowe, to coś zupełnie innego niż krawędź zostawiona po takim prostym urządzeniu. I tu jest problem, bo niektóre metody ostrzenia bardzo osłabiają krawędź tnącą, a to w rezultacie powoduje bardzo szybkie ostrzenie się noża. Co z tego, że go naostrzycie, skoro nie tylko krawędź tnąca bardzo szybko się zużywa, bardzo dużo stali zbieramy z tego ostrza, to jeszcze ta ostrość bardzo szybko znika, właśnie dlatego, że robimy takie podłużne, głębokie rysy równoległe do ostrza, co powoduje osłabienie się tej krawędzi, bardzo szybkie tępienie, same minusy, zero plusów. Poza tym, że w miarę szybko można nóż podostrzyć. Jeśli macie lepsze noże, nie chcecie, żeby momentalnie się piłowały i robiła się taka dziura w środku, raczej nie używajcie tego typu urządzeń. Dodatkowo po ostrzeniu na takich ustrojstwach, jeśli zajrzycie pod mikroskopem, to na krawędzi pojawiają się takie farfocle, zadziory, które nawet na tej części ceramicznej nie są do końca usunięte. No i to powoduje, że jeśli mamy nieidealną krawędź tnącą, tylko właśnie takie farfocle i tymi farfoclami uderzamy w deskę krojąc, one zaokrąglają się jak taki grzybek i nóż momentalnie traci ostrość i mimo że nie ścieramy tej stali, to jest główny mechanizm tępienia dobrych noży po dobrym ostrzeniu, to w przypadku takich ostrzałek ostrze się nie ściera, tylko roluje, robi się taki grzybek, nóż jest tępy, mimo że nie powinien. I szczerze mówiąc, to jest dość mylące, bo po naostrzeniu na takiej ostrzałce weźmiemy sobie paragon, żeby sprawdzić ostrość, będzie całkiem nieźle, powiemy, kroi.
Ale właśnie kroimy tymi farfoclami, tym zadziorem, który momentalnie się stępi, jeśli uderzymy w coś twardego. Miękki paragon czy miękkie produkty możemy sobie kroić, ale kontakt z twardszą deską koniec. Technika ostrzenia ma wielkie znaczenie i musimy pamiętać o dwóch rzeczach. Po pierwsze, nie osłabiać ostrza tutaj wzdłuż krawędzi tnącej, a po drugie, usunąć skutecznie po ostrzeniu te wszystkie farfocle, które tutaj zostały nam na krawędzi tnącej i dzięki temu nóż będzie dużo dłużej ostry. I nie musi to być ostrzenie z ręki na kamieniu, bo wiem, że to może być trudne, szczególnie na początku. Spokojnie możecie używać systemów prowadnicowych, ale możecie też używać ostrzałek typu przeciągnij, ale takie z krążkami, z rolkami, które pozostawiają zupełnie inny kierunek rys na krawędzi tnącej, nie równolegle, tylko bardziej prostopadle. Potrzebujesz drogiego kamienia. Wy wiecie, że ja uwielbiam i polecam dobre kamienie do ostrzenia i mam ku temu swoje powody. Działają szybciej, nie żłobią się, są bardziej trwałe, ale też nie trzeba ich namaczać, więc są dużo wygodniejsze. W zasadzie same plusy, poza jednym oczywistym minusem, ceną. Ale jeśli chodzi o same efekty ostrzenia, w jednym z filmów pokazałem Wam, że na kamieniu z AliExpress za 10 zł można naostrzyć nóż na brzytwę. Jeśli uprzecie się, można to też zrobić na cegle czy denku od kubka. Ścierniwo nie ma aż tak wielkiego znaczenia, technika zawsze wygrywa. I gdybym ja miał oceniać, 95% ostrzenia to są umiejętności i rozumienie tego, co się robi, a 5% to jest sprzęt. Szczególnie, że na tym samym sprzęcie dwie różne osoby osiągną zupełnie inne rezultaty. Nie wiem, czy pamiętacie filmik o tym rollerze takim z AliExpress do ostrzenia. I zdecydowanie osoba, która wie, na czym polega proces ostrzenia, czyli trzeba osiągnąć zadzior, trzeba z dwóch stron naostrzyć, żeby doprowadzić krawędź do takiego pełnego trójkąta. Jeśli ktoś to rozumie, użyje takiego rollera i naostrzy nóż na brzytwę. Jeśli ktoś tego nie rozumie, nie ma umiejętności, będzie problem i z tego samego narzędzia skorzysta, a efekty będą zupełnie inne. Potrzebujesz drogiego kamienia albo sprzętu, żeby naostrzyć nóż na brzytwę. To jest zdecydowanie mit, ale no tanie kamienie może i naostrzą nóż na brzytwę, ale jest jeden problem. Równie dobrze mogą zniechęcić Cię do ostrzenia w ogóle, bo będą wymagały 20 minut namaczania, będą się żłobić, a nawet będą wydawać taki dziwny odgłos, trochę nieprzyjemny. Dlatego z tego powodu raczej polecam drogie kamienie, komfort użycia, a nie z powodu rezultatów, jakich się na nich osiąga. Dlatego ja polecam kamienie Splash and Go. Wyjmuje się taki kamień, kładzie na blacie, ochlapuje wodą, ostrzymy, a jeśli nie chce Wam się brudzić z wodą, płytka diamentowa, wyciągacie z szuflady, gotowa do ostrzenia i to właśnie sprawi, że będziecie regularnie ostrzyć. Jeśli będziecie musieli namaczać coś takiego 20 minut, nie będzie Wam się chciało tego wyjmować. Wnioski? Nóż naostrzycie o wszystko, o kubek, o cegłę, ale to wygoda używania danego systemu do ostrzenia sprawi, czy będziecie ostrzyć regularnie i czy wasze noże będą ostre.
Ostry nóż szybciej się tępi. Tak, to jest mit, ale ja doskonale rozumiem, skąd on się wziął. Czy uzyskaliście kiedyś taką właśnie ostrość absolutną, nóż tak ostry, że rozkrawa włos luźno wiszący w powietrzu, jak dotkniecie tylko skórki jakichś warzyw, wchodzi po prostu jak wściekły. Super frajda, maksymalna przyjemność, ale po jednym krojeniu ten nóż dalej jest bardzo, bardzo ostry, ale już nie jest tak turbo totalnie ostry. I to jest nie do uniknięcia. Takiej idealnej krawędzi jak skalpel, która jest turbo cienka na końcu swoim, nie da się utrzymać. Stal, czy to twarda, czy miękka, ma swoje ograniczenia i ta ostrość absolutna, która uzyskana jest na końcu ostrzenia, utrzyma się tylko przez bardzo krótki moment i tyle. Nie do uniknięcia. Sorry. Okej, po pierwszym krojeniu straciliśmy tą ostrość absolutną i co dalej? No nic, cieszmy się dalej bardzo dobrą ostrością przez następne dni, tygodnie, a może nawet dłużej. Wszystko zależy od tego, jak używacie noża, czy robicie to delikatnie. Taką bardzo dobrą ostrością powinniście się cieszyć i to powinna być ta wyjściowa ostrość, którą chcecie mieć przy codziennym używaniu noża. Ten mit powstał chyba dlatego, że utrata ostrości nie jest zjawiskiem liniowym. Rzeczywiście, jeśli mamy na początku taką idealną krawędź, ten czubeczek zetrze się bardzo szybko, ale już jak troszeczkę się zaokrągli, będziemy mieli troszkę więcej stali za krawędzią tnącą. Ta ostrość bardzo dobra, niezła, będzie utrzymywana bardzo długo, a ostrość absolutna jest nie do utrzymania, bez względu na to, jaki mamy nóż, na jakich deskach kroimy. Werdykt? Nie bójmy się tego, że naostrzymy nóż za bardzo. Co prawda ta początkowa hiperostrość jest rzeczywiście tylko trochę dla frajdy i ją zaraz utracimy, ale nie znaczy to, że jeśli naostrzymy nóż idealnie na brzytwę, będzie on szybko tracił ostrość. To jest zdecydowanie mit. Kierunek ostrzenia jest ważny. No i za to dostaje mi się bardzo często, szczególnie od outdoorowców, ciągle słyszę, że prawidłowa technika ostrzenia to ostrzenie pod włos, gdzie ostrze idzie pierwsze, a grzbiet noża jest z tyłu i ostrzymy tylko w jednym kierunku. Inne osoby mówią tylko z włosem, to pozostawia lepszą krawędź tnącą. Jak jest naprawdę? Czy to ma znaczenie? Tak mocno uproszczając, to nie ma żadnego znaczenia, bo i jedną, i drugą techniką osiągniecie wspaniałe rezultaty, jeśli tej techniki się nauczycie. Ja ostrzę jeszcze inaczej, przód, tył, łącząc te dwie techniki i też jest super. To jest właśnie najważniejsze, czy jesteście zadowoleni ze swoich rezultatów i czy nóż po ostrzeniu jest ostry. Resztę pozostawiamy akademikom do dyskusji. Ale to też nie jest do końca tak, że kierunek ostrzenia nie ma żadnego znaczenia, jeśli chodzi o efekty, bo ostrząc na przykład pod włos, będziemy wytwarzać trochę mniejszy zadzior, łatwiejszy do usunięcia. Z kolei ostrząc z włosem, tutaj mikroskop elektronowy i takie poważne badania pokazały, że ostrząc włosem można uzyskać troszkę lepszą jakość krawędzi tnącej, ale w warunkach domowych czy to ma znaczenie?
W praktyce różnice są tak małe, że ja nie zaprzątałbym sobie tym w ogóle głowy. Dłuższe noże kuchenne ja lubię ostrzyć sekcjami przód, tył, bo tak jest mi wygodniej. Z kolei noże outdoorowe, krótsze, rzeczywiście ja też ostrzę pod włos takimi pojedynczymi ruchami po całej długości. Wybierzcie sobie sposób i technikę, która jest dla Was wygodna i skuteczna i w zasadzie tyle. Na koniec jeszcze jeden mit wewnątrz tego mitu. Czasami słyszę, że ostrząc pod włos zadzior w ogóle się nie wytwarza, nie ma konieczności później jego usuwania. Nie jest to prawda. Zdarza się, że niektóre twardsze stale ostrzone pod włos rzeczywiście prawie niewyczuwalny zadzior generują, ten drut, ale zawsze on musi powstać, żeby skutecznie ostrzyć. Jeśli nie wierzycie, zobaczcie, co się dzieje, jeśli taki ikeowy nóż będziemy ostrzyć tylko pod włos, czy rzeczywiście ten zadzior powstanie, czy nie, mikroskop powie nam prawdę. Szósty mit obalony, chyba obalony, a następna część już za tydzień, albo nawet już teraz, jeśli oglądacie później niż w dniu premiery. Trzymajcie się bezpiecznie w te święta i do następnego.